Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Oczywiście, że macierzyństwo i ojcostwo są piękne, natomiast prawdą jest to, że najpierw kobiety muszą czuć się bezpieczne. Jeżeli nie będą decydować o swoim życiu i zdrowiu, to nie będą się czuły bezpiecznie. Ja sam w swojej rodzinie miałem dokładnie taki przypadek i być może nie miałbym drugiego dziecka, gdyby obowiązywało to średniowieczne prawo antyaborcyjne i trzeba je po prostu natychmiast zmienić. Trzeba zapewnić kobietom bezpieczeństwo. Darmowe żłobki, które ja wprowadziłem w Warszawie, dzisiaj stają się standardem w całej Polsce właśnie dzięki temu pomysłowi. Trzeba budować przedszkola i szkoły, tak jak ja to robię w Warszawie. Kwestia in vitro, gdzie rząd PiSu zabrał tę możliwość, na szczęście ona została przywrócona. Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i jeszcze raz bezpieczeństwo. Wtedy kobiety będą chętniej rodzić dzieci i zapewnienie im przyszłości. Również zapewnienie mieszkań dla młodych ludzi. I tutaj najlepiej to robi po prostu samorząd.